<laughs> Witam wszystkich bardzo serdecznie w czwartym odcinku z gry Resident Evil 3. <clears throat> Dzisiaj będziemy sobie kontynuować naszą przygodę. Musiałem jeszcze raz powtórzyć ten etap z tymi pasożytami, bo się okazało, że się nie zapisało. Nie mam bladego pojęcia czemu. No i w sumie przez to też mam mniej HP, z tego co zresztą możecie zauważyć. Niestety, no ale trudno. Raz tak bywa, że się płaci za swoje błędy. Najwyraźniej po prostu zapomniałem zapisać. No dobra, chyba tutaj... Dobra, na razie niech tak będzie. I udajemy się teraz w dalsze rejony. Możemy teraz otworzyć wszystkie te skrytki.
Carlos, it's Jill. I've restored power to the subway.
Nice going. Next up is the traffic control system. It should be in the subway company's offices.
Right. I think I know the building.
Really? Way to go, partner. One step ahead.
Not your partner.
<laughs> W każdym bądź razie możemy sobie teraz pootwierać te skrytki, które tutaj są, z tą śmieszną kłódką. Mamy wytrych, który umożliwia nam otwarcie tych kłódek. Amunicja, ok. Wydaje mi się, że powinniśmy ostatni kryształ gdzieś znaleźć. Nie wiem, co się kryje. Jakaś pewnie modyfikacja broni albo biodro. Pas na biodro. Więc zaraz się przekonamy, co się tam w sumie ukrywa. Okej. Kurwa. Sror, kurwa, sror. <laughs> Dobra. <laughs> O fuck. Dobra. To już teoretycznie powinniśmy być bezpieczni.
Carlos! That thing is still alive! It's after me!
What? Run! Come back to the station!
Not until I get traffic control online.
No dobra. O, mamy kolejną skrytkę. Zobaczmy, co tutaj się kryje. Spray leczniczy, okej. <laughs> Okay. No nie potrzebujemy aż dwóch sprayów leczniczych. Zdecydowanie nie. Możemy sobie wyciągnąć pistolet. Możemy sobie też zapisać grę i tak też zrobimy. Bo jeszcze mnie ten chłopek skurczybyk nie zabije i wtedy dopiero będą jaja, jak mnie cofnie z powrotem do tego samego momentu. Na razie ich olewamy. O kurwa. Tak nie się robią uniki, a tym, dobra. O!
Szybko, szybko, szybko. Dobra. Chyba nie powinien do sklepu wejść, <laughs> prawda? Mamy wszystko. Laleczki jakieś, okej. Dobra, tu jesteśmy. Jesteśmy tutaj bezpieczni w miarę. <laughs> Siemano. No wiesz co, mi się nie chce do ciebie szczerze powiedziawszy iść. Obejrzyjmy to, otwórzmy to. I mamy wszystkie trzy kryształy. Teraz jakby to sensownie zrobić, byłoby trzeba się udać tam, czyli byśmy musieli pójść tu. I dopiero wtedy cukiernia i do sterowni metra. No dobra, to taki w takim razie jest plan działania, więc udajemy się na początku z kryształem. Kurwa, nie unikłem tego. Wiecie co? Nie widzieliście pomyłek, że tak powiem. No nie wierzę, ty, no ja zaraz dednę. Jest, udało się. Tu jesteśmy bezpieczni. Możemy sobie <laughs> wziąć kolejne tutaj leczenie. Jeden spray leczniczy w sumie. Dobra. Nawet dwa weźmy. Jeden klejnot i drugi klejnot. Zobaczymy, czy było warto się tutaj cofać w takim razie. Jeden. Dobra. <gasps> A, granat? A chociaż nie, za każdym razem pewnie będziemy dostawać co innego. Okej, czerwony teraz kryształ. Mamy jakieś ulepszenie. To jest... O, kolba do strzelby. No to akurat spoko. I ostatni kryształ, co nam da? Torbę na biodro. Czyli w sumie dostaliśmy ulepszenie i torbę na biodro. Dobra, spoko. To mi się bardzo podoba. Bo prawdopodobnie brakuje nam jeszcze dwóch toreb. Na to by wychodziło. Tak mi się wydaje. Więc zobaczymy. Dobra. Tu mamy tą jeszcze jedną skrzynkę. O, tutaj właśnie.
<laughs> Amunicja do strzelby. No dobra, lepsze to niż nic. Weźmy, mamy tego granata tutaj. Wiecie co? Jak będziemy teraz atakować, w sensie on nas zaatakuje, to mu granata pod nogi rzucimy. I to powinno go tymczasowo ogłuszyć, tak mi się wydaje. Zobaczymy, na ile to zda egzamin. O, jakaś skrzynka. Co to? Co to jest? O, magazynek. O, to nice, dobra. <laughs> Spierdziulamy przed nim. Dobra. Już wiem, po co te granaty w takim razie były. Czyli jak będziemy następnym razem gdzieś obok skrzynki jakiejś przychodzić. Kurwa, wiedziałem, że mi udzieli jedna szmata. No nie, no wiecie co. Dobra. Mamy w razie czego jeszcze jeden spray leczniczy, więc sobie tutaj możemy poradzić. W razie co. Dobra, mamy teraz jeszcze lepszy pistolet niż mieliśmy. Tu jeszcze jest jedna szafka do otwarcia. Granat ręczny. No dobra. No nie, no nie, no. Nie wierzę w to po prostu. Po prostu w to nie wierzę. No nie, no wy sobie chyba jaja robicie. No dobra. Pierwsza śmierć, mam nadzieję, że pierwsza i ostatnia. Dobra, wypadł z niego. Dawaj tą skrzynkę. Tutaj, jak wiemy, jest magazynek, ale to zaraz sobie go otworzymy. Dobra, jeden. Dobra. Nie ma co się tutaj z nimi strzelać, zwłaszcza że z tyłu mamy na plecach pana Nemesisa, więc nie ma tutaj totalnie powodu, żeby się z nim napierdalać jednocześnie z tymi zombiakami. Tutaj szybko to otworzymy.
Weźmiemy granat ręczny. Tu się cofniemy, bo tu jest bezpiecznie. <laughs> Obejrzymy, otwórzmy to. Musimy dostać znowu magazynek, dokładnie. Połącz, pyk. Okej. <clears throat> Zapiszmy sobie. Hop. No i dobra.
Okay, back again.
Dobra, tu jest bezpiecznie już. Tu raczej do nas nie wejdzie. Bo w ogóle nie może wchodzić przez te pomieszczenia, bo tyran na przykład w drugiej części normalnie mógł się wbijać do pomieszczeń. A on już nie może. No i akurat to jest bardzo dobre. <laughs> Nie narzekam. Więc jest okej. Spray leczniczy, no spoko. No i to chyba wszystko, co nie? Mam tylko to jeszcze jedno pomieszczenie z metrem. Czyli tutaj. Tu jest chyba ostatnia skrzynka.
Carlos, I'm in the control room. Now what?
Nice. Now you gotta plot out a route.
Okay, give me a sec.
Trzeba zaplanować trasę, no dobra. Otwórzmy tutaj. Tu będą naboje znowu. Dokładnie. Czyli w tych skrzynkach po prostu są naboje do strzelby. No dobra, a to akurat dobre rzecz, że tak powiem. No okej.
All right, where are we headed?
The train is stopped at Redstone Street. We need to reach Fox Park Station. Can you program that in?
Hey, I'm Super Cop. Consider it done.
No dobra. Na red. A, nie mogę red zmieniać, no dobra. Czyli tutaj będzie pause. Jezu, jak to się nazywa? Poczekajcie, muszę sobie tutaj, że tak powiem... Jak to się nazywa ta stacja? Na pewno nie Market Street. Faust? To jest chyba to. Więc pojedziemy tutaj chyba pasem numer 2. Chyba. Potem na Raccoon Central. Chyba to jest to. Chyba tak. <laughs> To jest Fox Park i Santa Michael.
Chyba, że nie wiem, czy tak to działa. Tutaj byśmy musieli pojechać jedynką, a potem dwójką.
Unable to establish route.
Nie,
Please try again.
to jest FA. Poczekajcie. Tu jest open. Tu musi być FA2. Potem R3, RA3, FA2, RA3.
Valid route confirmed.
Carlos, it's me. I finished inputting the subway route.
Dobra, udało się.
Jill, you are amazing. Tough as nails, too. Hurry back to the station. We'll make sure the subway's ready to depart.
Okazało się, że musiałem odpisać na wiadomość. Tu mam jakiegoś pana z jakąś głową. Jezu, ile on ma HP, ty. Bez przesady. No dobra, ale to gdzie teraz mamy się udać? O, na stację metra. No dobra. To wracamy się na stację metra w takim razie. Szybki taktyczny zapis tutaj, żeby w razie czego jakiś Nemezis nas nie zabił po drodze, albo ktokolwiek co innego by nas miało zabić. Dobra.
What the hell was it doing to them?
A to on robi z nimi takie popierdolone rzeczy. Dobra. No można nas w dupkę ucałować teraz, za daleko jest, że nam cokolwiek zrobić. Chyba że nagle się teleportuje tutaj. Ja pierdolę, no. Ojej.
Nie, tylko żyj, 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 żyj. Dobra, jeszcze jest okej z HP. Jezu, jak się udało! <laughs> Dobra, udało się uciec śmierci. Uciec śmierci. Jezu, jak ja gadam czasami. Tu też zapiszemy. Bo Nemezis jest pierdolnięty i najchętniej to by nas zjadł w całości, jakby się dało. No dobra.
Nice job, Super Cop. I'm impressed.
We back in business?
Yeah, mostly. But we need 30 to 40 minutes to finish maintenance. Nikolai, how are we doing?
The town's crawling with those freaks. No chance of fighting our way out of the city. Why is she here?
She's helping get the trains running again.
Bad time to start carrying dead weight, friend. She's unreliable. Can't pull the trigger when it counts.
Hey, take it easy.
She'll get you killed.
Sorry about that. Everyone's a little worked up. Oh, come on. Not again.
It's me he's after.
Hey.
I'll buy you some time.
Hey, wait! Wait, Jill! No! Damn it!
Kurwa, nic nie zdążyłem zrobić nawet. Ja pierdolę.
You creepy ass stalker.
Spierdalamy.
You want stars? I'll give.
No nie, no chyba se drwicie ze mnie. Dobra. Żadna skrzynka z niego nie wypadła, to rozumiem chyba. On będzie miał wpis, żeby iść idealnie za nami. Pewnie pójdzie sobie naokoło. O, mamy ten. On jest za nami, dawaj szybciej. I chuj, zjebała.
This might work.
O, jest, kolejną skrzynkę opuścił. Okej.
Now's my chance.
Zastanawiające. Dobra, udało się tym razem.
Jesteśmy w ściekach aktualnie. Zobaczmy, co tym razem nam wypuścił ze skrzyneczki. Naboje do strzelby. Akurat to spoko. Się przyda. O, uwaga. Jestem zadowolony z takiego obiegu sytuacji, że tak powiem.
Carlos, do you copy? Carlos! Oh, shit. Oh, I need to find another way out.
O, safe room. Hello! Mamy tutaj roślinkę. Mamy też mapę kanałów. Biuro kierownika, ale kanały są dość spore w sumie. Dobra. Myślałem, że nie będą aż takie wielkie, a są jednak dość spore.
A map of the area. Perfect.
Mamy tutaj szafki, a w szafkach amunicję i naboje. Znaczy naboje i amunicja to to samo w sumie. Tylko do dwóch różnych typów broni. Ale widzę, że nam się jeszcze przyda wytrych, więc na razie go nie będę odkładał do skrzynki. Bo skoro mam się nam przydać, to znaczy, że jeszcze go nie możemy wyrzucić z naszego cudownego ekwipunku. Dobra, przeładowujemy i mykamy dalej. No co nam zostaje? Nic innego, jak po prostu pchać fabułę dalej. O, tu widzę torbę na biodro. No dobra. Tu mam jakąś drabinę, której pewnie dostęp będziemy mieć później.
Oh, what was that?
Tu mamy dwie drogi. Jedna jest tutaj, druga jest tu. O Jezu. W pierwszej części były takie gigantyczne baterie, które umożliwiały nam przejście.
Oh, no, won't budge. Looks like it needs a power source.
Widzę, że tutaj to samo będzie potrzebnego. No dobra. Mam nadzieję, że żadnego krokodyla czy też tych wielkich żab nie spotkamy w sumie.
Oh, God. I'm definitely burning these clothes.
Bo tego nie chciałbym spotkać, ale wszystko jest możliwe. Mianowicie możemy pójść w prawo albo prosto. Prosto jest do biura. Pójdźmy na razie do biura. Zobaczmy, co kryje się w biurze. Gigantyczny kurwa krokodyl. No umiera ta żaba, czy nie? Ile ona może mieć HP? W końcu.
What the fuck was that?
Nie wiem. Nawet nie wiem, czy to jest żaba, to jest jakiś rybożabol. <laughs> Co tutaj mamy? Materiał wybuchowy. Co, tym rzucę ją wybuchnie? Uuu, tam widzę super broń. Dziennik tego. Zbiorniki Gamba. Aha, czy to są osobniki Gamba. Gamma, przepraszam. <laughs> Na zakup granatnika. Pociski wybuchowe. Dwa materiały wybuchowe. Materiał wybuchowy AB. Okej. Nie, no chyba najlepsze wybuchowe są, co nie? Chyba tak. Znaczy, no i tak na razie z tym w sumie nic nie zrobimy, ale weźmiemy to, bo tutaj widzicie, mamy tylko dwa naboje w tym granatniku. To są pociski akurat zapalające. Ale byśmy sobie to wzięli i... O Jezu, nie chcę tego nadpisywać. Weźmiemy, bo... Zaraz wam powiem dlaczego. Bo coś czuję, że znajdziemy po drodze pewnie jeszcze jeden materiał wybuchowy, więc sobie włączymy i powstanie z tego cudowna amunicja na takich właśnie skurczybyków. Jeden strzał wystarcza z granatnika, więc to akurat dobra informacja dla mnie. Okej. Tutaj ogólnie możemy iść w dwie strony. Jedno to jest do lapka i okrążenie tej drogi. Pójdziemy na początku w lewo. Widzisz, że boję się ciebie. Bo z moim granatnikiem to teraz amunicji nie ma. <laughs> Musimy znaleźć materiał wybuchowy. Okej. Ale opustoszałe to. Tu jakieś próbówki są. Spoko. O, ma te proch strzelniczy, akurat nie tego potrzebowałem. O, widzicie? Czyżby teraz nam się nagle odblokowuje, będziemy mogli sobie wyrzucić już materiał wybuchowy A. Okej. Proch strzelniczy, dobra, roślinka. I notatka, list miłosny. Nie chce mi się czytać listu miłosnego. To jeszcze nie wszystko tutaj. Okej. Czy coś tu jeszcze jest? Co tutaj jeszcze? Akumulator. A, nie mam miejsca w ekwipunku. I tak koniec końców byśmy musieli chyba tutaj przyjść, więc w sumie na jedno wychodzi. Bo wydaje mi się, że akumulator jest potrzebny, żeby oczywiście pójść tam. Więc jakby Dobrze zrobiłem, że tutaj wpierw poszłem. Dobra, tu tą roślinkę damy. No chyba wszystko, tak. Teraz wszystko. Tutaj coś jest w tym korytarzu, ale to może być po tamtej drugiej stronie. <clears throat> Zaraz się upewnimy. Zaraz zresztą będziemy musieli odcinek kończyć, już jest 26 minutek. Ale to zaraz. Na spokojnie z tym. A, widzicie, czyli tu jest ta jedna skrzynka, która... Proch strzelniczy, która umożliwi nam pójście dalej? Okej, dziwne. Notatka kanclerza. No dobra, ale czekajcie. No tu powinno być przejście chyba dalej, tak? Czy nie? Tak mam kurwa do góry wrócić. Tutaj w ogóle coś pominąłem. Ach, jak ja mam to teraz zrobić, co? Właśnie wrócić tą drogą, którą przyszłem, tylko chcę zebrać tą jedną rzecz, którą tutaj nie podniosłem. Nie wiem, co to jest, ale nie widzę, żeby coś tutaj było. Pewnie na nagraniu jak będę montował, to zobaczę. A, tu! Kurwa, pociski zapalające wielkości nie powiem czego. I ja ich nie zauważyłem. Ech, dobra, mam 5 teraz pocisków. W sumie jesteśmy niezniszczalni. Nie no, nam przynajmniej te ameby nie są groźne. Dobra. Ameby na mnie straszne. I tutaj gdzie są teraz... A tu jest drabina. Czemu ja tej drabiny wcześniej nie zauważyłem? Dobra. O Jezu, Jimmy. No. Dobra. Zobaczmy, gdzie to nas doprowadzi. Fajnie, jakby jakiś save'ik był. Nie ukrywam, że to by tutaj uratowało moją dupkę. To będziemy musieli się cofnąć do safe house'u. Pomieszczenie ochrony. Tam może będzie zapis. Tutaj nic nie ma, dobra. Oczywiście, że żabol. Nazwijmy je żabole.
Pasuje do nich idealnie. <laughs> Okej, otwórzmy tutaj. Jak w ogóle też mogliście zobaczyć, jest już Dying Light na kanale i ogólnie zachęcam wszystkich do obejrzenia, bo widziałem, że pierwszy odcinek był tak mało obejrzany. Co prawda został dodany późno wieczorem, bo tak niestety pozwolił mi internet, ale zachęcam do oglądania, nie pożałujecie. Dzisiaj będzie jeszcze jeden odcinek z Dying Lighta. No i mamy torbę na biodro. Tak jak myślałem, jeszcze jedną torbę trzeba znaleźć, żeby były wszystkie. Materiał wybuchowy. Co to? Proch strzelniczy, spoko. Możemy sobie dwa prochy połączyć, żeby tutaj wytworzyć amunicję do pistoletu. Mamy w cholerę amunicji do pistoletu. Nie wiem, po co nam aż tyle tej amunicji. Muszę <laughs> zacząć korzystać z pistoletu. Tutaj wszystko w takim razie. Co to? To zabieramy w takim razie tą baterię. To jest w sumie akumulator, nie bateria. No ale zabieramy akumulator i przemieszczamy się dalej. Teraz chyba tutaj. Ale tam pójdziemy sobie w następnym odcinku. Tylko chcę dojść do safe house'a, żeby wyrzucić sobie te rzeczy, które nie potrzebujemy. I jednocześnie sobie zapisać grę. Safe house gdzieś był tutaj. No taki niestety kawałek trzeba się cofnąć. Następny odcinek zaczniemy od początku tamtych drzwi. Żeby tak, wiecie, na jasności. <laughs> To jest tak, materiał wybuchowy, ziółko. No i dobra, no i chyba to wszystko. Więc zapisujemy sobie. Hop. Więc to na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia w jutrzejszym. Hej!